Osoby piątki, pełne życia, komunikatywne, ale bardzo zmiennych nastrojów. Ja największą trudnością jest brak stabilności. Choć są świetne w rozmowie, często nie umieją skupić się na jednym zadaniu i dążą od pomysłu do pomysłu. Często rezydują w świecie idei, zamiast wcielać je w życie i płynnie iść do celu. Kluczem jest nauczyć się realizować swoje plany. Ruch, działanie, konsekwencja. Piątki mają też wrażliwe serce. Łatwo ich zranić, szczególnie gdy ktoś przerywa komunikację, odbierają to osobiście. Trzeba zrozumieć, każdy ma różne humory, dni lepsze i gorsze i to nie jest wyraz braku sympatii. Emocjom trzeba zaradzić świadomie. Trzecia trudność to nadmiar analizy. Piątka potrafi być mistrzem dzielenia świata na właściwe i niewłaściwe. Łatwo się obraża. Rozwiązanie? Sztuka odpuszczania, otwarta komunikacja. Czasem jedna rozmowa wystarczy, by pozbyć się ciężaru zranienia. Jesteś piątką? Przywróć rytm działania, wyjdź z pętli analiz i zacznij realizować swoje idee. Pchaj świat naprzód energią, która w tobie drzemie.